Pewnego wieczoru zadzwoniła do mnie koleżanka. Wracając z pracy, Hania zobaczyła, że całe jej osiedle spowiła gęsta, mleczna mgła. Lampy uliczne świeciły jak rozmazane plamy, a cisza była tak głęboka, że słychać było tylko własne kroki. Bała się, więc zadzwoniła. Wchodząc do mieszkania, poczuła ulgę, jednak za oknem dostrzegła coś dziwnego. We mgle stała postać. Nieruchoma, wysoka sylwetka. Bez wyraźnych rysów twarzy. Wyglądało to tak, jakby sama mgła przybrała kształt człowieka. Zaproponowałam, że do niej przyjdę, żeby nie była sama. Pomyślałam, że wyobraźnia płata jej figle, a w towarzystwie poczuje się spokojniejsza. Popędziłam w stronę jej mieszkania, po drodze nie widziałam żadnej mgły. Jak to możliwe? Może Hania zrobiła sobie żarty, a może po prostu chciała spędzić wspólnie czas. Kiedy dotarłam do drzwi, zauważyłam, że były uchylone. Weszłam do środka, a tam unosił się gęsty dym. Nie pachniał spalenizną, tylko wilgocią. Jak w starej piwnicy. Hania siedziała na krześle odwrócona do okna. Jej kasztanowe włosy były szare jak popiół. Wpatrywała się w szybę, wskazując palcem na zewnątrz i powtarzając w kółko. On tam jest.